Na moim kanale właśnie publikuję lekcje, gdzie uczę robić różne balonowe kwiaty. Jeśli masz już kilka takich kwiatów, to może warto zrobić z nich jeden wielki, efektowny bukiet? Zacznij od pozbycia się powietrza z balona i zrób na końcu supełek. Następnie owiń go dookoła łodygi Twoich kwiatów i zwiąż ze sobą oba końce balona. Teraz pora na balonową kokardkę. Napełnij balon w wybranym kolorze prawie do końca. Odmierz kilkanaście centymetrów i zrób mały bąbelek, po czym skręć go tak jak na filmie. Kolejnym krokiem jest skręcenie dwóch kokardek. Ich wielkość zaplanuj tak, aby po ich wykonaniu został jeszcze wolny kawałek balona. Najlepiej gdyby miał ponad 10 cm. Lekko powyginaj końce balona, które mają imitować wstążkę, i przymocuj kokardę za pomocą końcówek balona, który jest zawiązany na łodygach. Na filmie nasz bukiet jest w gustownym wazonie. W opisie dodam link do lekcji, jak samodzielnie i łatwo wykonać taki wazon. Na koniec proszę o subskrypcję, będzie to głos, że takie treści są pomocne. Pozdrawiam.